Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie wodniki w horoskopie na maj 2023 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Wodniki maj 2023 roku. Rady, wskazówki dla wodniczków. Wodniki. Wodniki. No, bardzo fajnie wodniki. Może być bardzo ciekawy miesiąc. Karta wyjściowa, czyli jak jest teraz, jak będzie za chwilę, to jest paź mieczy. Paź mieczy mówi o różnego rodzaju ploteczkach, plotkach, donosach, o poczcie pantoflowej i niekoniecznie to jest takie negatywne, tak? Bo często nawet się kojarzą plotki, no wiadomo, to jest jakimś takim no, nagannym nawet zjawiskiem, no ale tutaj być może z podszeptu czyjegoś na przykład poznacie jakąś osobę wartą uwagi, wartą zainteresowania, być może na przykład ktoś szepnie o Was słówko i docenicie jakąś pracę albo propozycję, tak, ofertę pracy. Także tutaj no, na pewno będzie miało duże znaczenie generalnie środowisko. Na początku maja, tak, wodniczki będą gdzieś tam, działania na wodniczku będą determinowane, no powiedzmy przez środowisko, ale również różnego rodzaju sprawdzanie informacji, sprawdzanie, czytanie, tak, i generalnie takie kwestie, no, takich z podszeptu, tak? To, co przeszkadza ten problem w całym sukcesie wodniczków w maju, co może poprzeszkadzać? Dziewiątka denarów i dwójka denarów. No, niemożność podjęcia odpowiedniej, właściwej, konkretnej decyzji, bo dlaczego? Dlatego, że wodniczku może brakować chwilami dojrzałości emocjonalnej. No właśnie o to chodzi, tak? Bo generalnie dziewiątka denarów mówi o obfitości, o korzyściach materialnych, o radości, o szczęściu, no ale tutaj akurat no w negatywie, no nie ma jakiejś takiej obfitości, ale zwłaszcza no nie ma obfitości, jeśli chodzi o dojrzałość emocjonalną. I dlatego wodniczki mogą mieć problem z podjęciem jakiejś decyzji. Karta rada dziewiątka buław. No i właśnie, przede wszystkim, kochane wodniczki, na spokojnie, tak? Obserwacja. Obserwacja ogólnie zjawisk, ludzi, środowiska, tak, aspektów różnych pozwoli Wam wyciągnąć odpowiednie wnioski, tak, wysnuć odpowiednie wnioski. Obserwacja, obserwujcie, bądźcie obserwatorami, ale również nie działajcie jakby bez konsekwencji, tak, działajcie konsekwentnie, nie siedźcie, nie patrzcie tylko tak, być może los sam mnie zadecyduje, być może coś się samo zadzieje, no nie. Kochane wodniczki, obserwujcie, ale działajcie, działajcie konsekwentnie. To, co nieuniknione i wynik, proszę bardzo, rycerz buław i król kielichów, no nieuniknione są zmiany, dosłownie nagłe zmiany akcji, tak? Zmiany, czy to takie myślowe, tak? Czyli zmieniam zdanie na jakiś temat, ale również mogą być podróże, przeprowadzki, takie dynamiczne zwroty akcji, tak? Dynamiczne wydarzenia, ale również, kochane wodniczki, będziecie się bardzo mocno podobać w maju. Także no, macie szansę naprawdę no, na błyszczeć, dosłownie. Będziecie błyszczeć, będziecie przyciągać jak magnes, ale również ktoś Wam się może bardzo spodobać. A dlaczego? Proszę bardzo, król kielichów. I finalnie, po pierwsze, wodniczki poznają faceta serca. Oczywiście, że serce można odwracać, tak? To może być też kobieta, no ale energia człowieka po prostu, którego się kocha. Który kocha i którego się kocha. Król kielichów mówi bardzo często właśnie o partnerze docelowym, o mężu, o ojcu naszych dzieci, o głowie rodziny. I taki właśnie człowiek staje na Waszej drodze, kochane wodniczki. To po pierwsze. Czyli macie szansę, krótko mówiąc, się zakochać i być kochany w maju. <laughs> Tyle. Ewentualnie, tak, po drugie, to Wy jesteście tym królem kielichów, czyli dzięki całej mądrości z tego maja po prostu czujecie się szczęśliwe, kochane, kochające, troskliwe. Macie wszystko. Macie po prostu wszystko. Ale również taki mężczyzna dobry, tak? Dobry, patrząc przez pryzmat serca, działający gdzieś tam zgodnie z intuicją, może mieć bardzo duży i bardzo pozytywny wpływ na Wasze życie, kochane wodniczki, właśnie w maju, no i dalej, w czerwcu, w innych miesiącach. Także generalnie, no, wiele może być odsłon, tak, Waszego życia w maju, ale każda będzie dobra. Każda będzie super. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam za Was kciuki. Życzę powodzenia. Życzę pięknego maja. Do usłyszenia, do zobaczenia.